Krajowa Izba Gospodarcza i Business Center Club przygotowały projekt ustawy o samorządzie gospodarczym. Ma on kosztować nas, podatników, dwieście milionów złotych rocznie, plus opłaty za usługi, które taki samorząd będzie pełnił. Naszym zdaniem to zły pomysł. Powstanie biurokratyczna struktura, ponieważ przedsiębiorcy nie są aktywni społecznie w Polsce i nie będą się angażować. W związku z tym struktura ta będzie zależała głównie od działaczy samorządowych i pracowników etatowych. Po drugie, autorzy projektu nie wskazują, jakie zadania z zakresu władzy publicznej samorząd otrzymałby do realizacji i nie wykazują, że realizowałby je taniej i efektywniej niż dotychczas władza publiczna. Kiedy tworzyliśmy samorządy terytorialne, to otrzymały one zadania takie jak edukacja czy ochrona zdrowia, pod warunkiem, że będą je realizowały sprawniej niż rząd centralny. Nie warto więc tworzyć kosztownej, biurokratycznej struktury samorządu gospodarczego, a raczej wzmacniajmy obecne dobrowolne organizacje pracodawców finansujące się ze składek członków, a nie z podatków nas wszystkich.